Kiedyś pracowałem na statku, kontenerowcu, w dziale maszynowym. Przerwy na kawę przy stoliku w siłowni były obowiązkowe. Przy okazji sprawdzało to, czy ktoś nie wpadł do wody. A podczas tych przerw niektórzy opowiadali kawały. Szczególnie przypadł im do gustu kawał o księdzu, ministrantach i snikersie. Młody ksiądz po raz pierwszy usiadł w konfesjonale. Na spowiedź przyszła dziewczyna. Proszę księdza, robiłam loda mężczyźnie. Zestresowany ksiądz nie wie, co powiedzieć, więc szybko wybiega z konfesjonału do stojących obok ministrantów i pyta, co proboszcz daje za zrobienie loda? Snickersa. Po kilku miesiącach na stanowisko głównego mechanika przyjechał Niemiec. Nie było tajemnicą, że jest też protestanckim duchownym, coś jak proboszcz, i do tego pasywnym gejem. Żalił się nam, że mąż go porzucił. Gdy tylko wsiadł na statek, kazał majstrom zbudować ambonę. Postawił ją w pokoju rekreacyjnym dla załogi, a do systemu karaoke z tańczącymi Azjatkami wgrał teksty psalmów, przetłumaczone na angielski, niemiecki, polski i tagalog, język filipiński. W końcu w niedzielę zadzwonił przez interkom dzwonkami tak, żeby było słychać w każdym pomieszczeniu, wzywając wiernych na mszę. Poszedłem z kadetem z ciekawości zobaczyć, jak wygląda protestancka msza. Stawili się też wszyscy Filipińczycy, są bardzo religijni. Po odśpiewaniu psalmu na karaoke młody Filipińczyk wszedł na ambonę i odczytał czytanie z Pisma Świętego. Wyszło mu całkiem zgrabnie, więc kapłan dał mu w nagrodę Snickersa. Musiałem się później tłumaczyć, był moim przełożonym. Dlaczego wybiegłem z mszy, nie mogąc przestać się śmiać?